Dobry wieczór Państwu ze studia W P S Production. Witają Państwa
Dariusz Kosiur.
Zbigniew Tenerski.
i Paweł Ziemiński. Dzisiaj dziewiątego listopada, za dwa dni, a w wydaniu niektórych partii już w dniu jutrzejszym ruszą Marsze Niepodległości, które mają być formą uczczenia odzyskania niepodległości przez Polskę w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym po zakończeniu pierwszej wojny światowej. Ale czytamy też w związku z tym materiały, które ukazały się ostatnio w polskiej prasie, w polskim internecie, a które zaadresowane są do Polaków w ojczyźnie, ale autorami tych apeli jest środowisko Unii Organizacji Stowarzyszeń Polskich Ameryki Południowej. Jeden z takich listów, które chyba z datą dwudziestego ósmego października został opublikowany, to jest list pana prezesa Jana Kobylańskiego, ale wcześniejszym nawet tekstem, nie wiem na ile oryginalnym, ale tutaj będziemy to cytować za panem Eugeniuszem Sendeckim, który umieścił taką informację, że do, na jego pocztę dotarł list podpisany przez panią Leonor Adami, czyli no wysoką w hierarchii zarządu USOPAŁ, bo skarbnik zarządu USOPAŁ. W obu tych tekstach mamy pewną diagnozę sytuacji, która jest w tej chwili w Polsce, nawet pewien rys historyczny, ale też jest lista osób wartych poparcia, jako szczególnie pan prezes Jan Kobylański wskazuje, wprawdzie mówi, że w swoim tekście, że to jest propozycja i najlepiej Polacy w ojczyźnie wiedzą, kogo wybrać, ale wskazuje listę osób godnych zaufania na, na udzielenie im przywództwa narodowego Polaków. No jestem w pewnej konsternacji, przyznam się, i chcielibyśmy zapowiedzieć skierowanie do pana Jana Kobylańskiego oficjalnego pisma w tej sprawie, dlatego że mamy wielki szacunek do dokonań pana prezesa dla polskości zarówno za granicą, jak i tutaj w ojczyźnie. Mamy wielki szacunek dla tego, że jest konsekwentnym orędownikiem polskiej racji stanu, interesu narodowego, że w dwa tysiące czwartym roku, kiedy powoływaliśmy do życia Kongres Polski Suwerennej i, i kiedy zapraszaliśmy pana Jana Kobylańskiego, no, jako naturalnego gościa, który powinien być obecny na tym kongresie, przekazał nam list z podziękowaniem za zaproszenie, ale z, z ważnych powodów nie mógł być obecny. Zrewanżował się także wspaniałą książką pamiątkową, potem utrzymując i za każdym razem przy okazji świąt wielkanocnych, bożonarodzeniowych, przesyłając nam życzenia wytrwałości w działaniach narodowych, że ten list, który ostatnio odczytaliśmy, szczególnie ten zestaw osób, które proponuje pan prezes, no wymagają skomentowania.
Wymagają skomentowania z tych względów, że z jednej strony wymienia się tam osoby zupełnie mijające się z, z realną polityką narodową. Z drugiej strony stara się pan prezes wskazywać na osoby, które w swoim programie politycznym mają wyłącznie wartości liberalne, w programie gospodarczym mają do zaproponowania Polakom tę wersję polityki gospodarczej, która stała się zabójcza dla Polski w ostatnim dwudziestopięcioleciu. Pozwolimy sobie skierować dokument po przemyśleniach, po przeanalizowaniu tego apelu, dlatego że jesteśmy w przeddzień Święta Niepodległości, jesteśmy w przeddzień wydarzeń, które mogą się różnie potoczyć. Wiadomo, że to jest bieg tego radosnego święta Polaków ze szczytem klimatycznym specjalnie zafundowanym na, na ten dzień przez środowiska globalistyczne, po to, żeby doprowadzić do pewnego kryzysu politycznego w Warszawie. Jeżeli by się do, do tego doszło, to oczywiście nie będzie to służyło dobrze sprawie polskiej, ale też nie będzie dobrze służyło sprawie polskiej wskazanie ludzi, którzy wiele razy Polaków zawiedli i którzy prowadzili Polaków na manowce.
Ja tak analizując nazwiska na tej liście, oczywiście te nazwiska, które są mi znane, to zauważyłem, że jest tam pewien klucz. Przede wszystkim są to osoby, które można by łączyć z polityką anglosaską, czyli no z, z tą polityką światowej finansjery, której centrum znajduje się na Wall Street i w londyńskim City. No mam tutaj na myśli Macierewicza, Michalkiewicza, Korwina-Mikke. No w tej chwili te nazwiska akurat sobie przypomniałem. To są propagatorzy właśnie tej liberalnej, anglosaskiej polityki. Oczywiście to jest tej polityki, którą się lansuje w krajach dawnego bloku socjalistycznego. No, no, to jest ta niewidzialna ręka wolnego rynku. No i to ma nam dać szczęście i, i, i właśnie dziwi to, że, że USOPAŁ popiera takie osoby. Zresztą ja jestem zaskoczony również tym, że ten Ocean Atlantycki stwarza taką barierę, że <laughs> nie można odczytać dobrze treści nadawanych przez telewizję Trwam, Radio Maryja. No, Radio Maryja jest na pewno odbierane nawet i przez USOPAŁ w Urugwaju. Analizując treści, które słuchałem w Radio Maryja, doszedłem do wniosku, że z polskością niewiele to radio ma wspólnego. Że ono właśnie lansuje ten program związany z opcją żydostwa anglosaskiego.
Dla mnie jest ogromnym zaskoczeniem Radio Maryja i Telewizja Trwam forsuje projekt gazu łupkowego, który dla mnie jak, jak jest jakby takim papierkiem lakmusowym polskości czy narodowości, bo jeżeli w ramach projektu przewiduje się wywłaszczenia polskich właścicieli z ich ziemi, Jeżeli jedynym beneficjentem tak naprawdę tego projektu mają być firmy globalne, monopole zagraniczne, bo przypomnę, że w dziewięćdziesięciu procentach ten gaz już nie jest polski, nie jest nasz, tylko należy właśnie do koncernów globalnych, a w dziesięciu procentach, w tym do firm zależnych od Gazpromu, a w dziesięciu procentach do firm tak zwanych polskich, które są na etapie przekształceń własnościowych, czyli te dokładnie nie wiadomo, do kogo należą. Więc jeszcze raz, jeżeli ktoś, ktokolwiek jest za tego rodzaju projektem, no nie może moim zdaniem uważać się za Polaka czy za kogoś, kto szanuje naród polski. Dlatego z, z ogromnym jakby bólem nawet bym powiedział, e, <laughs> trzeba by w dygresję do, do pana prezydenta Komorowskiego chyba jakoś <laughs> zrobić, jeżeli chodzi o ból.
Ale przez z kreską.
Natomiast ja osobiście wierzyłem, tak jak ogromna rzesza Polaków, w to, że ojciec Rydzyk jest właśnie tym ojcem opatrznościowym tutaj narodu polskiego. Zawiodłem się tutaj osobiście, to przekazuję właśnie poprzez pryzmat tego projektu ga- gazu łupkowego.
Zastrzegając, że niewątpliwie w liście, który skierujemy do USOPAŁ panią Leonor Adami, żeby potwierdziła autentyczność tego listu, którą pan Eugeniusz Sendecki zamieścił na, jako wybrany ze swojej korespondencji prywatnej, ale podpisuje tam, umieszcza nazwisko pani Leonor Adami, a będąc goszczony przez pana prezesa Jana Kobylańskiego nie tak dawno na Teneryfie i przedstawiany jako czołowy reżyser telewizji niezależnej, telewizji narodowej, no chyba by nie tak nie nadużył zaufania. To jeżeli ten list jest autentyczny i pani Leonor Adami nazywa po imieniu wiele osób jako osoby posługujące się nazwiskami polskimi, ale w rzeczywistości będące narodowości żydowskiej, jak Jarosław Kaczyński, nie dokonuje tej peregrynacji w odniesieniu do takich osób jak pan Antoni Macierewicz czy pan Jan Olszewski. Mało tego, nazywa pana Jana Olszewskiego premierem opatrznościowym, to trzeba, oddając prawdę historii, powiedzieć, że to za czasów, kiedy pan Jan Olszewski sprawował funkcję premiera rządu polskiego, wówczas został podpisany w dziewięćdziesiątym pierwszym roku akt stowarzyszeniowy Polski z Unią Europejską i to wówczas przyjęto ustawodawstwo i prawodawstwo unijne jako w przyszłości to, które będzie wpisane do porządku prawnego Rzeczypospolitej Polskiej. Dlatego pan Jan Olszewski, który przedstawiany jest jako ten, który wyjątkowo na tle dwudziestopięciolecia po tak zwanej transformacji okrągłostołowej reprezentował interes Polski, musimy ostrzec Polaków, że jest to próba zafałszowania historii I raz jeszcze prosimy o pilne przestudiowanie dokumentów historycznych i propagowanie prawdy historycznej, a nie półprawdy czy zwykłych kłamstw.
Odnośnie <clears throat> na przykład Antoniego Macierewicza, może warto sobie przypomnieć, że wtedy, kiedy nastąpiła ta bandycka agresja na Irak, no to przecież Macierewicz popierał nasz udział w tej zbrodni. On był za tym, żeby Polska również wzięła udział, no zresztą wzięliśmy udział, prawda, w napaści na Irak. Także widać, że ta polityka anglosaska ma taką imperialną otoczkę i zaskakujące jest to właśnie, że, że USOPAŁ, który chce tutaj wskazywać nam, Polakom, właściwą drogę, wskazuje nam takie, takie, takie osoby, tak.
Takich kandydatów na przywództwo.
Poza tym ta polityka anglosaska ma jeszcze jedną cechę, ona jest szalenie antyrosyjska. Ona przede wszystkim chce tutaj usadowić w Polsce, z Polski uczynić taką wyspę interesów amerykańskich, co w dzisiejszej sytuacji, kiedy Ameryka kończy swój polityczny byt i chyba gospodarczy też, no może być bardzo niebezpieczne dla nas.
No, Polska nie może być lotniskowcem do lądowania amerykańskich kapitałów, żeby, amerykańskich w cudzysłowie, dlatego że żydowskich kapitałów na terenie Polski, żeby one prosperowały kosztem polskiego interesu narodowego, kosztem polskiego społeczeństwa.
Właśnie. A poza tym, panowie, mam taką refleksję jeszcze w przededniu tego naszego święta dziewięćdziesiątej piątej rocznicy odzyskania niepodległości, że jednak chyba jesteśmy no, naprawdę wspaniałym narodem, skoro od dwudziestego szóstego roku nie mamy możliwości prezentowania żadnych narodowych wartości. To wszystko to, co się wiąże z narodem, z nacjonalizmem, jest niszczone, jest eliminowane z, z mediów. W czasie wojny narodowcy byli głównie prześladowani, zresztą zaraz po wojnie też przez Żydobolszewie. No i później w okresie P R L u też nie, nie pielęgnowaliśmy tego, co się wiąże z polityką narodową. A jednak, a jednak trwamy.
Wiem, dlaczego premier Olszewski jest jakby wyłączony z tego panteonu różnych, bym powiedział, podejrzanych indywiduów. Chodzi o to, że za czasów pana premiera Olszewskiego miała miejsce nocna zmiana. Trzeba o tym pamiętać. Objawili się ci, ci no nie wiem, z, z, z tego średniactwa ci najgorsi przeciwnicy polskości czy narodu polskiego.
No tak, ale nocna zmiana to jest jeden z takich zabiegów, które udawały, że, że coś zmieniają, prawda? I też, że ci, którzy tam byli zmieniani, że to byli obrońcy polskości. Jestem o tym przekonany i chyba tutaj jesteśmy w jakimś sensie zgodni.
Ja bym przyznał Zbyszkowi rację w pewnym sensie, bo musimy zwrócić uwagę, że jest tutaj ta nocna zmiana takim No, tak, tak.
No ona obnażyła coś, tak? Przede wszystkim.
Uwidoczniła, że, że istnieje podział w łonie rządzącego Polską żydostwa, że jest ta opcja anglosaska i europejska. No i to widać na przykład po publikacjach Gazety Wyborczej i po publikacjach naszego dziennika, że tu jest ten konflikt niby interesów anglosaskich i europejskich.
Ja nie mówię o tym, co ona ujawniła, tylko że ona przybrała postać, taką interpretację, że tam była broniona polskość przed zakusami antypolskości. A to, to nie jest taki prosty podział. Tam nie, tam nie był taki prosty podział, jak to
No,
To
a to oczywiście tak, no
jest przedstawiane.
zgadzam, to zgadzam się, tak.
bo to <laughs> antypolskimi ugrupowaniami były one wszystkie, te, które się tam znalazły i ze sobą się tam ście, ścierały.
Tak. W przededniu Święta Niepodległości jedno jest budujące, że zaczyna owocować ta strategia narodowej demokracji sprzed stu lat. To znaczy, że nie ma innej alternatywy dla Polski budowanie struktur społecznych, struktur narodowych od dołu, wychowywanie młodzieży do sprawowania funkcji w przyszłości w państwie polskim. Ta młodzież się obudziła, doświadczyła tego, czego doświadczyła na tej przymusowej emigracji ekonomicznej i zaczyna dopiero coś z tego dorosłego świata rozumieć. To jest bardzo pocieszające i ten apel pani Leonor Adami do młodzieży polskiej jest godny poparcia. Rzeczywiście to jest przyszłość polskiego narodu, jest w mądrej, rozważnej młodzieży, nie w tej rzucanej namiętnościami, nie w tej wykorzystywanej przez sztandarowy, taki dekoracyjny patriotyzm, tylko ten patriotyzm, który musi przyjść po, przez takie doświadczenia także słabości polskiego narodu, po podsumowanie, po ten, przez ten rachunek strat i zysków, przez ten rachunek sumienia i dopiero wtedy z tego wyłoni się jakaś trwała wartość dla państwa polskiego.
No apel, jeśli chodzi o same hasła w nim zawarte, jest słuszny, no ale wskazuje nazwiska fatalne dla Polski, dla polskości, dla polskiego interesu.
No ale, ale zrozummy to, że poza kilometrami, które dzielą tutaj, poza tym oceanem, jest jeszcze tak, że my na co dzień żyjemy tutaj, tak? Że my po prostu mamy możliwość rozpoznawania szybciej pewnych zjawisk i oceniania ich. Więc ja myślę, że osoba pana Kobylańskiego jest tak znacząca dla tutaj zjawisk patriotycznych, tak, że ten list może być jakimś, jakąś informacją też o braku informacji może, albo dotyczącą tych
Zbyszku, wiem, że występujesz w roli adwokata, ale, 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 ale
do pewnego stopnia tak, bo, bo,
Trudne zadanie będzie.
to jest, to jest trudne zadanie, ale,
bo chcę, chcę zrozumieć, jak, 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 to, jak to się stało.
ale my chyba jesteśmy i przekonani o tym, że pan Jan Kobylański jest znakomicie zorientowany w sprawach polskich.
To znaczy mógłby sobie porównać na przykład treści, no bo nasz dziennik też tam dociera. Można porównać treści, jakie pojawiają się w mediach ojca Rydzyka, no, który jest wskazywany i związany jest no, z Usopałem, USOPAŁ przecież tam finansuje szkołę Rydzyka i tak dalej. Treści, które się pojawiają w mediach Rydzyka, a treści w Gazecie Wyborczej, która reprezentuje ten obóz obecnie rządzący.
I, i napastliwy w stosunku do Jana Kobylańskiego.
Tak. Widać, że źródła informacji z tych tekstów są te same. Tam jest taki sam stosunek i wyrażany, jeśli chodzi o politykę zagraniczną. Ten sam wróg dla Polaków jest wskazywany, czyli Rosja, to jest straszny wróg. Natomiast różnice są mało istotne, bo te zasadnicze różnice, no to do, dotyczy tam spraw, powiedzmy, związanych może częściowo z Kościołem, z etyką, ale są to pozory.
No. Tutaj, Darku, przekonałeś mnie. <laughs> Nie wiem, czy bez reszty, ale chodzi o to, że jednakowe stanowisko właśnie tych skrajnych, wydawałoby się, różnych środowisk i różnych gazet, tak jak Gazeta Wyborcza, telewizja Trwam czy dziennik, Nasz Dziennik, mówią jednym głosem, jeżeli chodzi o łupki, o sprawę łupków, które dla mnie są, tak jak powiedziałem, jak papierek lakmusowy polskości czy suwerenności Polski.
No, oczywiście.
Także w przededniu Święta Niepodległości mówimy o sprawach trudnych i zapowiadamy, że skierujemy list do pana prezesa Jana Kobylańskiego z własną oceną tego, co proponujemy Polakom, doceniając wkład pana Jana Kobylańskiego w budowę Zjednoczenia Narodu Polskiego, w budowę zwartego przedstawicielstwa politycznego, bo w tej idei połączenia sił jest rzeczywiście wielka, doniosła funkcja różnych środowisk, a także środowiska USOPAŁ.
No miejmy nadzieję, że to tylko ta odległość oceanu zadziałała tak jak pryzmat, który rozszczepia wiązkę światła na, na wiele różnych barw i stąd ta fatalna ocena sytuacji politycznej w Polsce prezentowana przez USOPAŁ. No, być może.
Czyli dzisiaj w dniu dziewiątego listopada, na dwa dni przed świętem i marszami niepodległości, mówili do Państwa ze studia W P S Production
Dariusz Kosiur.
Zbigniew Tyleński.
i Paweł Ziemiński.